Siema! Dzisiaj nagramy odcinek z Minecrafta, coś nam przerwało. I poczekajcie, znów gram. Mamy już węgiel. Wziąłem sobie na kreatywnie. Na bank. Nie wziąłem, nie wziąłem, nie wziąłem, nie wziąłem, nie wziąłem. Nie wziąłem, nie wziąłem, nie wziąłem. Mogę wam na piątkę. Bo tam z tej jaskini sobie wyjść. Musimy przełączyć. Poczekajcie. Nie pogoda. Czas. Dzień. O dobra. Mamy już pierwszy level. Ja sobie to ze skrzynki bonusowej. Ja niczego nie przygotowałem. Ciu, sobie polatamy. I szybko sobie. O świnka. Świnia mu uciekła.
No i tych okularów koleś nie znalazłam. Karmel, nie gryź tego już.
Mama. Dobra, nagrywamy. Nagrywamy, nagrywamy, nagrywa się. Tak, tak, tak. <clears throat> Zostawcie suba i łapkę w górę i dzwoneczek. My sobie gdzie indziej idziemy, no bo nie chcę hałasów. Dobra, spoko. Napiszcie w komentarzu, czy... A sorry, że nie nagrałem odcinka z Serial, no bo mi się zachciało Minecrafta. No i nagrałem Minecrafta. Yy. O, węgiel, węgiel. Ja tu spotykam ciągle węgiel. Yy, poczekajcie. Rudo żelaza, wow. No dobra. Dobra. <clears throat> Sprawdzimy, czy mamy rudo żelaza. O, mamy pierwsze rudo żelaza. Ten sobie załatwię piecyk. My będę mieszkać w górach. Sobie z kreatywa wybuduję, no bo... A możemy z desek nawet. Jeżeli. I będziemy sobie tu wchodzić na kreatywie.
O, fajnie. <clears throat> Ile już mamy węgla? Dużo. Mamy drugi level. Pamiętajcie, że, <clears throat> że jak ktoś ma Minecrafta na przykład <clears throat> za czterdzieści, to można grać za sto, za sto złotych też. <clears throat> Ja mam dzisiaj taką chrypkę, no bo, za, no bo jak wstałem, to od razu pomyślałem sobie, że nagram odcinek. Dobra, nagrywa się tak. Dobra, nagrywa się spoko. Dobra, ja już idę. Idę dalej na węgiel. A może całą górę wykopujemy? Jeszcze sobie przy okazji tutaj świnkę zabiję. No. Dobra, tu mamy rybę. Słyszę gdzieś zombiaka. O, wodospad! Jesteśmy na tym wodospadzie. Dobra, włączę kreatywę. Roślina, co? Pauza. Ustalenia. Kreatywny. Klucz dostępu, gra. Dobra. Dobra, spoko. Sorry za hałasy, ale dzisiaj my mamy robić porządki. <clears throat> O, wczoraj nagrałem odcinek, zapomniałam w ogóle o tym. Obiecałem wam, że z Clash Royale nagram, ale nie mogę się zalogować na konto. Mogę zobaczyć. A tutaj mamy dwie świnki. I węgiel.
To możemy wszystko znaleźć. Ma trzydzieści osiem węgla, fajnie. Nie wiem skąd, ale skąd się na pewno mamy. No niech sobie zostanie. O dobra, zmarła. Ile tu węgla, ja biorę to. Będziemy mieli do pieca. Będziemy <clears throat> sobie ciągle na tym świecie układać. Jak to już żyje nam. Trzeci level. Więc jeszcze na to. Dobra. Już mamy czterdzieści pięć węgla. O, już mamy prawie pięćdziesiąt. pięćdziesiąt. Jeszcze musimy cztery... Yy, jak to się nazywa? czternaście węgla zbierać. A tu mamy ten kamień. Już nam się prawie kończy. Co mamy zrobić? Albo mamy to.
Możemy sobie z kreatywnego. Co? Poczekajcie. Dobra, już jesteśmy, jesteśmy. Czekajcie. Coś mnie uderzyło. O ku. Ze mną nigdy się nie zadziera, pa. O, pająk, pająk! Ujpeł, ujpeł. Musimy się ich pozbyć. My mamy życia. No weź, szkielet. Chyba z siebie. Nie, weź, weź! Nie! Ach, ach, ach. O! Pewnie jakby... Co to za księżyc? Ja się boję. Dobra, to pa, to było chyba tyle. Będziemy sobie okładać. Pa, pa. Yy, później sobie nagramy odcinek z... Jak to się nazywa? Clash Royale.